Dzień dobry, mili Państwo. Postanowiłem nagrać film, bo właśnie zamówiłem sobie jedzonko z tamtej knajpy. Tamtej widocznej po drugiej stronie wody. Właśnie idzie kelner, spóźniony o 15 minut. Kelnerzy bardzo często spóźniają się w tych rejonach. W Polsce to już pewnie by były skargi. Ej, ogólnie to mi wygląda na jedzenie z maka. W sumie jakby spojrzeć, tam jest po drugiej stronie wody i obok ich knajpy. Zobaczcie na wygląd tego wszystkiego. No, zaczynamy, trzeba spróbować. Zaraz ogarniemy, jak coś kręcą. A kręcą na pewno, bo na przykład tutaj fish burger, tylko bez bułki. Proszę spojrzeć, ja to tu dziabię i wypływa z tego tłuszcz. Po tym można poznać, że rybka nie była grillowana, tylko smażona we fryturze. Ej, chwileczka, to chyba nawet ryba nie jest. Oszukali mnie, jakieś ośmiornice mi tu dali, a to jakaś zielenina. No jak to jeść w ogóle? Proszę spojrzeć, to przecież pływa w oleju. No, co tu w środku jest, to ja nawet nie wnikam. Żrą te zwierzęta jakieś słomki czy inne plastiki i potem ja mam to jeść. Okej, wywalimy ten śmieć potem, teraz zobaczymy, jak to smakuje. Uwaga, teraz test. No czuć aromat drewna. To chyba z wiórami jest, bo aż chrupie w środku. Co ja jestem, jakiś bóbr? A te fryty wyglądają jeden do jednego jak z maka. Zaraz zobaczymy, może też mają drewno w środku. Jedzenie tutaj kupuje się na wagę, więc dają drewno, żeby było cięższe. A przynajmniej tak mi się wydaje.